Ja dowodziłem podobnymi żołnierzami jak ci z Nangar Khel. Dzisiaj fakty T V N stwierdziły, że ja nie miałem nic wspólnego z tymi żołnierzami, a demonstrowałem jakąś z nimi jedność. Ja nie, niczego nie demonstrowałem, bo ja pierwszy raz przyszedłem na rozprawę na prośbę tych żołnierzy właśnie dzisiaj, a popierałem ich od początku i ich rodziny też, bo ja znam mentalność takich ludzi. To są ludzie honoru, to są ludzie gotowi oddać życie za ojczyznę i oni się bardzo różnią od tych różnych krętaczy i nieudaczników, którzy się podpinają pod tego typu sprawy. Ja dzisiaj słyszałem takich właśnie. Ja chcę przypomnieć panu premierowi, że po śmierci kapitana Daniela Ambrozińskiego, którego bezkarnie talibowie jego, jego patrol przez sześć godzin ostrzeliwali. Pan premier się pofatygował do Afganistanu i powiedział, będzie pakiet afgański, będzie ta broń, o którą prosił generał Skrzypczak. Pozbyto się generała Skrzypczaka, a minister Bogdan Klich kupił za osiemdziesiąt milionów, co teraz dopiero po roku ujawniła Rzeczpospolita, nie nadające się do niczego samoloty bezzałogowe. To minister Bogdan Klich, my mówimy o honorze, nie, my mówimy o honorze żołnierza, który został w tym momencie bardzo źle potraktowany, ten żołnierz.
Ale o czym w takim razie mówimy? O polityce obronnej państwa polskiego, czy mówimy o sprawie Nangar Khel?
My mówimy o obronności państwa, bo ci żołnierze po tym, jak zostali tak potraktowani, to ich koledzy przestali mieć ochotę do strzelania w ogóle. I dlatego Amerykanie w Time Magazine napisali, że żołnierze polscy się ociągają. Nic dziwnego. Tu jest, to jest kawałek tylko sprawy, bardzo szerokiej. To jest brak odpowiedzialności polityków, bo tam minister Bogdan Klich za to, że nie wyciągnął, jak powiedział pan poseł Wziątek, szef Komisji Obrony, stwierdził przed całym Sejmem, że po katastrofie Kazy minister obrony nie wyciągnął żadnych wniosków. On powinien stać przed sądem. Jeszcze kupił za osiemdziesiąt milionów taki samolot i co?
Ale mam wrażenie, że na ławie oskarżonych stawiamy ministra obrony narodowej Bogdana Klicha, a jeśli wziąć pod uwagę fakty, to należy przypomnieć, że dwudziestego listopada dwa tysiące siódmego roku, a więc w trzy dni po objęciu urzędu ministra obrony narodowej, to właśnie Bogdan Klich podjął decyzję, aby w sprawie pomocy prawnej dotyczącej żołnierzy z Nangar Khel finansować wydatki, które będą z tym związane.
A tych żołnierzy?
I do tej pory wydano czterysta dziesięć tysięcy złotych, a te pieniądze będą przeznaczone w takiej wysokości, w jakiej będą potrzebne.
A ci żołnierze to prywatnie?
Czy to jest zła pomoc?
Ty, ci żołnierze prywatnie tam pojechali? To minister zrobił łaskę, że przeznaczył te pieniądze?
Ale czy można mówić nie, ale czy można mówić Że w tym momencie nie pomagał żołnierzom, że nie zapewnił e, obrony prawnej.
Ale jak pomagał, jeżeli nie mają dalej, dalej sprzętu tam w Afganistanie odpowiedniego, jak pomagał? Tak samo pomagał jak tym generałom, który nie wiedział, że lecą do Smoleńska.
Ale dobrze.
No przestańmy
Można tutaj mieć
Panie generale,
naprawdę.
uzasadnione przypuszczenia, że elementy pozaprawne, pozamerytoryczne decydowały o takim, a nie innym przebiegu, a więc o, o tym aresztowaniu, powiedzmy o nagłośnieniu tej sprawy.
ale albo mówi...
Przecież oni najpierw wrócili z Afganistanu, zostali nagrodzeni, tak. odznaczeni, tak. A później ktoś tam wpadł na pomysł, żeby zrobić z nich przestępców. No, pytanie kto?
No ale teraz jest pomysł, żeby zrobić ze wszystkich kibiców pseudokibiców. A przecież ci młodzi ludzie będą w razie czego bronili Polski. Brytyjczycy potrafili zrobić jednostki spadochronowe z takich kibiców, że to są waleczni młodzi ludzie. Ja specjalnie poszedłem pod Legię, żeby zobaczyć, co to...
Ale nie mówi pan generał o tych, którzy urządzają burdę na stadionie.
Chwileczkę, to jest mała grupa. Pan premier powinien zamiast grać w piłkę nożną posłuchać pani Moniki Płatek, co mówi na ten temat, przeczytać pracę pani Joanny Suchockiej, nagrodzoną Prymuski, o kibicach. To są ludzie honoru. My na ta, ta, tacy ludzie walczyli w Powstaniu Warszawskim. My nie mówmy o grupie, którą się non-stop pokazuje w telewizji, że jeden kopnął drugiego. My mówmy o tym, że to są młodzi ludzie, których się obraża, gdzie się zamyka stadiony, bo temat zastępczy, gdzie są dziury wszędzie. Polska w tej chwili nie jest broniona w ogóle. Polska, gdzie zginęli najważniejsi generałowie, oddała sprawę Rosjanom, czyli wrogom według koncepcji NATO, tak? A my nie jesteśmy od dwunastu lat w NATO i kto za to odpowiada? Pan premier dzisiaj idzie do dzieci, opowiada dziennikarkom, że ma rozpięty guzik. To jest po prostu naprawdę poniżej wszelkiej krytyki.
Ale mówmy, jeśli, jeśli można...
Mówmy o obronności. Mam coś takiego. Niech on to głosi wobec ministra obrony, który odpowiada za cztery katastrofy, w których zginęło sto dwadzieścia jeden osób. Nikt nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Więc my patrzmy na to sprawiedliwie. Jeżeli mnie by zginął żołnierz, to ja jestem przed prokuratorem tak. i mam konsekwencje ogromne. Mhm. A minister obrony, który dopuszcza do tego typu sytuacji, który jeszcze w dodatku, muszę to powtórzyć, za osiemdziesiąt milionów kupuje dla ochrony tych żołnierzy nic nie warty sprzęt, o czym teraz wiadomo, i nie ma żadnych konsekwencji, bo trzeba dotrwać do wyborów, to jak, jakie to jest dbanie o bezpieczeństwo państwa? To nie jest dbanie o bezpieczeństwo państwa.
Dbanie o bezpieczeństwo państwa.
W dziewięćdziesiątym czwartym roku tam ośmiu żołnierzy amerykańskich w pierwszym miesiącu popełniło samobójstwo. Takie tam były warunki. Zresztą przy okazji tych trzęsień, trzęsienia ziemi było widać, co tam się dzieje. I ja obserwowałem naszych żołnierzy i ja wiem, co to są za ludzie. To nie, ja widziałem, jak pomagali biednym dzieciom, sierotom. To nie są zabójcy.
To są ludzie gotowi, tak jak powiedział pan minister Szeremietiew, oddać życie za ojczyznę. Oczywiście, jak w Stanach Zjednoczonych bywały przypadki po narkotykach, różne tam w Wietnamie, gdzie był ten syndrom, to jest zupełnie co innego. My w tej chwili, tu jest selekcja do wojska. Tu się dobiera naprawdę najlepszych ludzi na tę misję, dlatego że tam jedzie kwiat, bo tam nie pojadą biurokraci nieprzygotowani do tego. Tam nie, nie jadą ludzie nienormalni psychicznie. Tam jadą ludzie, którzy mają rodziny, dzieci. Przecież ci wszyscy to są ojcowie dzieci. To, to nie jest tak, że my się bójmy, bo ten wyrok, jak jest taki, ten pan mówi, to może będzie przyzwolenie do strzelania do cywilów. To nie jest w ogóle w polskiej tradycji. Tego nie ma, tego nigdzie nikt nie może powiedzieć, że Polacy w ten sposób się prostu.
I nie są karani. Po prostu.
Więc to są dwa światy.
Wśród polityków honoru.
Świat ludzi są aferzyści, złodzieje i nie są karani. Po prostu. Więc to są dwa światy. Świat ludzi honoru i świat krętaczy, którzy przed wyborami zrobią wszystko.
Nigdy granica...